W części południowej pradawnej puszczy, aktualnie lasów pszczyńsko-kobiórskich, żyją żubry. Niedaleko Pszczyny, w miejscowości Jankowice, znajduje się rezerwat Żubrowisko. To stare miejsce hodowli żubrów jeszcze za księcia Pszczyńskiego.
Historia żubra na ziemi pszczyńskiej zaczyna się w 1865 roku, czyli praktycznie już mija 150 lat, w przyszłym roku jest rocznica. Car Rosji Aleksander II rozporządził się polskimi żubrami, zamieniając je z księciem pszczyńskim na stado jeleni. I dzięki temu te żubry są na naszych terenach do chwili obecnej piękne, zdrowe, jako król lasów i król kniej. Po I wojnie światowej, po wszystkich zawieruchach wojennych, po wyginięciu żubrów w Białowieży, okazało się, że w całej Europie żubrów jest około 50 sztuk. Z tego najważniejsza grupa była tu na terenie ziemi pszczyńskiej. Ostatni żubr w Białowieży pada skłusowany i od tego czasu w Białowieży praktycznie nie ma żubrów. Żubry, które zostaną tam dowiezione, pochodzą stąd, z lasów pszczyńskich. Po 1923 roku zaczyna się bardzo intensywna odbudowa i restytucja żubra w Polsce, gdzie główną i podstawową rolę odgrywa żubr pochodzący z lasów pszczyńskich. Dzisiaj pogłowie żubra w świecie liczy ponad 4000 osobników, nie licząc stad wolnościowych.
W 2012 roku w Nadleśnictwie Kobiór została wydzielona specjalna jednostka, Ośrodek Hodowli Żubrów i Edukacji Leśnej. W tym ośrodku prowadzi się wszystkie sprawy związane z żubrami, czyli prowadzeniem programu żubrowego, dokarmianiem, całej ochrony żubrów, ale również prowadzi się edukację dla dzieci i młodzieży. W ciągu roku około 8 tysięcy osób odwiedza ten ośrodek. W tym ośrodku przede wszystkim można się zapoznać z biologią, z historią żubra na tych terenach.
Rada Społeczno-Naukowa przy rezerwacie Pszczyńskie Żubry, którą powołał nadleśniczy, ma za zadanie przybliżyć społeczeństwu, ale również przybliżyć nadleśniczemu, co społeczeństwo oczekuje od potencjału przyrodniczego i bazy materialnej, która powstała tutaj w rezerwacie. Baza materialna budowana przez ostatnie 10 lat jest na tyle dzisiaj zrobiona dobrze, że należałoby ją wykorzystać bardziej intensywnie. Przede wszystkim w zakresie szkolenia, w zakresie edukacji dzieci i młodzieży, jak również instruktażowego dla innych ośrodków hodowli żubrów w kraju i za granicą, bo w Europie te ośrodki występują.
Prowadzenie hodowli żubrów w ramach działalności Lasów Państwowych to można powiedzieć takie mini przedsiębiorstwo, mini firma, bo tutaj jest kierownik ośrodka, są ludzie, jest obsługa, która zajmuje się codziennymi sprawami związanymi z dokarmianiem, z obserwacją żubrów. Żubry na co dzień znajdują się pod stałą opieką weterynaryjną, ale również naukową, bo naukowcy ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego na co dzień śledzą i określają główne kierunki rozwoju tego stada. To wszystko i również cała edukacja jest możliwa dzięki zaangażowaniu i pasji wielu osób spoza leśnictwa, ale przede wszystkim leśników i środków Lasów Państwowych.
Jesteśmy przy karmieniu zwierząt. Dostały śrutę, dokładnie mówiąc mieszankę zbóż gniecionych na specjalnej maszynie. To jest mieszanka składająca się z jęczmienia, owsa, kukurydzy i pszenicy z dodatkiem otrębów pszennych. Czasami dodajemy też, w zależności od pory roku, troszeczkę żołędzia, troszeczkę tak, tych owoców leśnych, po to, żeby te zwierzęta miały swoją karmę i to dobrej jakości. W tej chwili jest zima, dzisiaj są dość silne mrozy. Zwierzęta są troszeczkę oblodzone, ale to ma swój urok. Zimują w naturalnej przestrzeni, nie mają żadnych zadaszeń, kładą się na śniegu. Cielęta troszeczkę gorzej to przeżywają, bo po prostu nie są do pierwszej zimy w 100% przygotowane. No ale pod jaślami, pod paśnikami mamy siana do woli. Zwierzęta się w tym zakopują, przykrywają w pewnym sensie, a cały proces fermentacyjny przy jaślach służy też do ogrzewania tego podłoża i one to bardzo lubią się tam właśnie położyć, bo tam jest troszeczkę cieplej. Na wiosnę cała te odchody zostaną usunięte, te siano usunięte.
I będzie następny zbiór przygotowywany na następny rok. W tym roku pierwszy raz żeśmy dawali trawokiszonkę. Bardzo ładnie te zwierzęta to pobierały. Została przygotowana na bazie roślin motylkowych. Także w przyszłym tygodniu znowu zostanie przywieziona, bo nie możemy dawać jej non stop, żeby nie dostały biegunek. W tej chwili w rezerwacie mamy w hodowli 39 sztuk, w zagrodzie pokazowej w Jankowicach 7, także łącznie hodujemy 46 sztuk żubrów. <laughs> Najbardziej cierpi las, bo te zwierzęta do swojego bytowania potrzebują wolną przestrzeń. Te zwierzęta muszą mieć możliwość pobierania naturalnej karmy. Drągowina 20-letnia, permanentnie penetrowana i odwiedzana przez żubry. To jest ślad ich działalności od samego początku, od spałowania, zgryzania. Dla nich te gatunki sosna, dąb, buk, brzoza są naturalnym pokarmem, który muszą pobierać i tak musi być. Z tego powodu widać wyraźnie, że bez dokarmiania las by tutaj nie wytrzymał. Nie utrzymalibyśmy ani przebudowy lasu, ani nowych upraw, ani bazy żerowej dla tych zwierząt.
Żubr z jednej strony jest symbolem męskości, symbolem siły, symbolem potęgi i oczywiście odwagi, ale z drugiej strony to łasuch, bo jak widzi jabłuszko, to chętnie do niego przychodzi i go zjada, ale po chwili, uderzając rogami o ogrodzenie, o drzewo, przypomina człowiekowi, kto jest królem puszczy.
Praca lekarza weterynarii w tego typu hodowli, bądź co bądź jednak z dzikimi zwierzętami, polega na dwóch jak gdyby takich działach. Pierwszy dział to jest profilaktyka, w zasadzie najważniejszy, polegający na tym, żeby nie doprowadzać do chorób całego stada, ochrona przed chorobami zakaźnymi, przeciw pasożytom i zabezpieczenie przeciwepizootyczne. Drugi taki punkt, drugi taki dział to są wypadki losowe.
W wypadkach losowych ponad 90% to są urazy mechaniczne powstałe na skutek ich życia zbiorowego, czyli jakiegoś potłuczenia między nimi, walki jakiejś małej, większej, czasami nawet podczas zabawy. W tych wypadkach losowych podaję szczególnie antybiotyki, a jeżeli potrzeba, to jakieś zabiegi przeprowadzam w narkozie. Taki stały nadzór weterynaryjny owocuje później w całej hodowli. Stado to uważane jest w Polsce za bardzo zdrowe, nie objawiające się jakimiś chorobami zbiorowymi, zakaźnymi. Ewentualnie kupcy zagraniczni, którzy chcą zakładać hodowlę żubrów w swoich państwach, w swoich terenach, chętnie od nas tutaj zabierają żubry. Taki żubr przed transportem, przed wyjazdem jest badany. Pobieramy krew do badania w kierunku głównych chorób występujących u bydła i na dodatkowe jeszcze badania, które sobie dyktuje służba weterynaryjna, do którego państwa przyjeżdża ten żubr. Typ tego rezerwatu to jest zagroda typowo hodowlana, gdzie każda sztuka ma swój rodowód, bardzo, bardzo głęboki. Pula genowa przy tych żubrów jest bardzo mała, więc nie możemy sobie dopuścić do tego, żeby dochodziło do kazirodztwa. Dlatego często są dopuszczane inne buchaje z innych rezerwatów, z innych państw dowożone. Taki urodzony tutaj buchaj, który jest bardzo ładny, też go zostawiamy do dalszej hodowli, jednak nie może być dłużej jak 3-4 lata, dlatego że wtedy już dochodziłoby do kazirodztwa. Dlatego są wymieniane, bo ładne sztuki są wywożone do innych rezerwatów i na tym polega wymiana genowa między żubrami w Polsce. Gospodarowanie tą pulą genetyczną należy do Stowarzyszenia Miłośników Żubrów i oni decydują o tym, gdzie który żubr, która krowa, który buchaj może jechać do stada, tam żeby odświeżał krew.
Wypracowane na terenie Ośrodka Hodowli Żubrów i Edukacji Leśnej w Nadleśnictwie Kobiór rozwiązania są dzisiaj wzorem dla wielu ośrodków, tych nowych, które powstają, bo pracownicy nadleśnictwa biorą udział w opracowywaniu i projektach ośrodków, które powstają nie tylko w kraju, ale również za granicą. Myślę, że to jest dzisiaj jeden z najlepszych ośrodków na świecie, jeżeli chodzi o prowadzenie żubrów.
Ośrodek nasz jest w tej chwili, nieskromnie powiem, jednym z najlepszych ośrodków w Polsce, jeśli nie najlepszym, i jest również najlepszy w Europie, ponieważ to tu przyjeżdżają wszyscy uczyć się, jak to należy robić.